Cześć, jestem dzisiaj po zakupie termometru bezdotykowego dla moich dzieci, dla nas też w sumie, dla rodziców. Jest to firmy Geraterm i powiem wam szczerze, jest to mój drugi czy trzeci tego typu termometr, ponieważ wiecie, kupuję go z przyzwyczajenia. Całkiem dobrze się sprawdza i nie muszę, nie narzekam na niego. Naprawdę jedyną wadą, jaką widzę, to prawdopodobnie tylko to, że jest bardzo czuły. W takim sensie, że łatwo go zniszczyć, łatwo coś może mu się przytrafić, tak? Jeżeli tym bardziej dorwie go dziecko. Natomiast słuchajcie, ma tryb też mierzenia temperatury wody, więc jest to bardzo przydatna rzecz, jeżeli macie jakieś bardzo małe dziecko, niemowlę, więc tutaj akurat pod tym względem też jest plus. Jeżeli chcecie oczywiście taki termometr, mi się on oczywiście podoba i przydaje. Szczerze mówiąc, wolałbym mieć ten niż jakiś inny. Jeżeli szukacie go w niskich cenach, sprawdźcie sobie w opisie i przypiętym komentarzu, będziecie mieli link do porównania najniższych cen termometru, więc być może wybierzecie coś dla siebie. Natomiast jeżeli macie jakieś inne pomysły na termometr, to napiszcie, jaki waszym zdaniem jest dobry.